Czy zapewnienie cudzoziemcowi zakwaterowania stanowi jego przychód? Do tej pory stanowisko organów skarbowych oraz orzecznictwo administracyjne wskazywało, że raczej tak, zapewnienie zakwaterowania cudzoziemcowi powinno zostać rozpoznane jako jego przychód. Pewną nadzieję na zmianę tego stanowiska budzi wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego z sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ciekawe jest bardzo również uzasadnienie tego wyroku. Naczelny Sąd Administracyjny, uzasadniając swoje stanowisko, w którym, przypomnę, uznał, że zakwaterowanie nie stanowi przychodu cudzoziemca, odwołał się do zrewidowanej dyrektywy o delegowaniu pracowników. Naczelny Sąd Administracyjny przypomniał, że ustawodawca unijny ustanowił zasadę, zgodnie z którą jeżeli pracownik ponosi samodzielnie koszt zakwaterowania bądź koszt wyżywienia, to pracodawca pozostaje zobowiązany do zwrotu tego kosztu i tych zwróconych kwot nie wlicza się do wynagrodzenia pracownika. Naczelny Sąd Administracyjny uznał, że w kontekście tak jasnej wytycznej ze strony ustawodawcy unijnego różnicowanie tego, czy zakwaterowanie stanowi przychód w zależności od tego, czy to pracownik sam za niego płaci, a następnie pracodawca mu zwraca, czy też to pracodawca bezpośrednio płaci za to zakwaterowanie, jest bezprzedmiotowe. To tylko sposób rozliczenia i pracodawcy, decydując się na to, aby go samodzielnie opłacać, po prostu chcą to rozliczenie uprościć i skrócić. W konsekwencji Naczelny Sąd Administracyjny wskazał, że skoro intencją ustawodawcy unijnego było wyłączenie tych kwot z wynagrodzenia, to nie można uznać zakwaterowania za przychód pracownika. Chciałabym jednak zastrzec, że te interpretacje są dość nowe, nie są jeszcze jednolite i powszechne, stąd też zachęcam do kontaktu z nami, jak również w ogóle, jeżeli interesuje Państwa tematyka związana z cudzoziemcami, prawem pracy, ubezpieczeniami społecznymi, zachęcam do śledzenia naszego kanału na YouTubie PrawoPracodawcy.